Moi drodzy, dzień drugi zmagań petanque w Sieradzu. 13 dzień kwietnia. Dzisiaj będzie turniej dubletów. Ponad 50 drużyn się zapisało. Czy wszystkie dojadą, tego jeszcze nie wiemy. Piotr ogarnia przyjęcia. Czekamy na wszystkich. Wczoraj się wiele działo, fajnie. Grali, najlepsi wygrali. Jedynka rozstawiona zdobyła Puchar Polski. Krystian Tyrlik, Przemek Broniek i... No i zapomniałem trzeciego, ale pewnie sobie przypomnę. Co niektórzy już tutaj się rozgrzewają. Ekipa miejscowa pomaga przyozdobić ten piękny teren. No i to, co najważniejsze, mamy piękną, słoneczną pogodę od rana i miejmy nadzieję, że taka utrzyma się do godzin wieczornych. Czego sobie i wszystkim innym życzę.